Jana Gomolę i Huberta Kostkę.
Ale tak, ale przy tamtych dwóch nie musieli już nikogo mieć.
Ntibazonkiza. Był faulowany, zastosował korzyść arbiter, bo utrzymała się Cracovia przy piłce. Klich w pole karne. Udało się oddać strzał głową i mamy wyrównanie.
Bramka.
No wydawało się, że z tej sytuacji bramka nie padnie, a tymczasem Radosław Matusiak w trudnej sytuacji oddał strzał głową. Nie zdołał interweniować Stachowiak.
Naprawdę świetne uderzenie. Świetne uderzenie.
No i mamy wyrównanie.
Nie spodziewał się w ogóle Stachowiak, że może tak uderzyć piłkę Radek Matusiak. Tu dobre dorzucenie przy Mateusza Klicha. Silna piłka. No i tutaj przyspał.
Uprzedzony Magiera, piłka po koźle.
Tak, przyspał. Nie była, naprawdę nie była to łatwa piłka do obrony.
Nie wiem, czy nie pośliznął się jeszcze Stachowiak tam w tej sytuacji, bo nie interweniował. No i mamy wyrównanie. Brawa dla Matusiaka, drugi jego gol w tym spotkaniu.
Ale tu jest błąd Mariusza.
Błąd Magiery.
Tak, musi iść nawet on z Szczupakiem również do tej piłki, nie próbować nogą zagrywać.